Jo, siemano widzowie, dzisiaj gramy, bo od razu zaczynamy naszą rundkę. Kim mam grać w następnym odcinku? Mortisem, Krukiem czy El Primo? Piszcie w komentarzach. Od razu zaczynamy rundeczkę. Tutaj zrobiłem tylko jedną rundkę, gramy od razu Griff, walczymy od razu z Griffem. Już mi się pomyliło, widzicie? Gram Bo, gadam, że gram Griffem. Tutaj już Barley stanowi nam większe zagrożenie do zginięcia. Ale no dla nas to nic. Nasz Bo jest silniejszy. Tutaj walczamy, bo pamiętajcie, że ja gram w tą grę, tylko staram się też nagrywać dla was odcinki. Więc w następnym odcinku będzie Frank po tym, co właśnie teraz robicie ankietę taką jakby komentarzową. Bomby są, szukamy kolejnej osoby. O, ośmiobitowiec, trzeba teraz się ciebie załatwić. I leży. Czy to będzie naszą ostatnią? Sprawdzamy każdy terenik. Dobrze, tutaj. Szukamy go. Gdzie jesteś? Powiedz. Gdzie ty możesz być? No pokaż się. Wiesz, że drugie miejsce i tak jest dobre, bo dostaje się 8 pucharków czy 9. Opłaca się nawet i na drugie. Na dziesiąte jest 0, jak się nie mylę. Chyba że jak ma się większą rangę, to więcej to załatwi. Dobra, chodź tu, Broczek. Poleżysz. Dobra, tutaj troszkę mi nie wyszło. Leżysz. Tak, wygraliśmy. Jeśli wam się podobało odcinek, zostawcie łapkę w górę, komentarz i narka!